I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, ja jestem Szósty i dziś przedstawię wam 6 Pokemonów, które według mnie warto ustawić jako swojego Pokemona towarzysza. Jednak, zanim to, bardzo serdecznie zapraszam jutro na kanał, bo właśnie od jutra pojawi się naprawdę sporo nowości, także jeszcze raz serdecznie zapraszam. Teraz przejdźmy już do odcinka. I jak wiadomo, Pokémon Towarzysz daje nam opcję zbierania cukierków poprzez przebywanie kilometry. Teraz tylko pytanie, kogo najlepiej ustawić właśnie jako naszego kumpla? Moją listę najlepszych Pokémonów otwiera Magikarp. Nie, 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 stop, jeszcze raz. Moją listę najlepszych buddy Pokémonów otwiera Mietek. Jak wiadomo, Magikarpy są bezużyteczne do czasu, aż nie zbierzemy sporej ilości cukierków na ewolucję. Wtedy ze zwykłej ryby, która najlepszym atakiem może się poszczycić co najwyżej ochlapanie kogoś wodą, zmienia się w naprawdę mocnego koksa, którym możemy przestraszyć niejedną osobę walczącą w gymie. Kolejny na mojej liście znalazł się Pikachu. Jeżeli posiadacie tego Pokemona, to myślę, że mega fajną opcją byłoby zebranie cukierków właśnie do niego i zrobić jakąś mega fajną ewolucję. Musicie przyznać, że jak ktoś ma samego Pikachu, to już szacunek i jest fajnie. Ale jak ktoś ma jeszcze do niego masę cukierków, no wtedy to naprawdę podziw, ukłony i oklaski. Pamiętajcie również, że jeżeli przejdziemy z Pikachu 10 km, to wskoczą nam na ramię, więc całkiem przyjemna opcja. Eevee to kolejny Pokémon, którego warto wyprowadzać na spacery. Oczywiście, jak wiadomo, Eevee sama w sobie nie jest jakimś mocnym Pokémonem, ale jeżeli zbierzemy sporo ilość cukierków i zrobimy ewolucję na przykład w Vaporeona, to zupełnie zmienia postać rzeczy i z uroczego małego liska zmienia się w naprawdę totalnego koksa, którym nie dość, że możemy podbić nie jeden gym, to jeżeli postawimy go na gymie, żeby go po prostu pilnował i żeby był tam, to nikomu nie będzie łatwo go nam odbić. PJ jest kolejny na liście i na pewno parę osób się złapie za głowę i pomyśli, co ten szósty gada, po co komu PJ jako towarzysz, co w ogóle za debil. Ano widzicie, jeżeli macie mały level, to PJ jest naprawdę bardzo fajnym rozwiązaniem według mnie, ponieważ jeżeli będziemy mieli do niego naprawdę sporo cukierków, to jesteśmy w stanie bardzo szybko się wyekspić dzięki trikowi z Lucky Eggiem. Więc naprawdę, jeżeli dopiero zaczynacie grę lub chcecie szybko się wyekspić, to pomyślcie nad tym, bo sposób jest naprawdę mega dobry i jesteście w stanie bardzo szybko dzięki temu wbić na przykład 20 czy tam 25 level, także myślę, że możecie się nad tym zastanowić.
Wiem, że bardzo dużo ludzi uwielbia Pokemony duchy. Takim właśnie jest Gastly. Jest on bardzo łatwy do złapania, dzięki czemu możemy go od razu sobie ustawić jako swojego Pokemona towarzysza i zbierać cukierasy na kolejne ewolucje Pokemonów duchów. A uwierzcie, że taki Gengar wykoksowany z dużą ilością CP naprawdę nieraz robi czystki w gymach i po prostu jest fajny. Nie wiem jak wy, ale ja osobiście również lubię Pokemony duchy i myślałem, żeby nagrać jakiś odcinek właśnie z zbierania Pokemonów duchów na cmentarzu i tak dalej, i tak dalej. Także pomysł mam, a zobaczymy, jak będzie z realizacją. I miejsce pierwsze należy do... Nie no, tak na poważnie, miejsce pierwsze należy do was i jestem bardzo ciekawy waszej opinii, którego Pokemona najlepiej ustawić jako naszego towarzysza i właśnie jakiego aktualnie wy posiadacie na tym miejscu. Jestem naprawdę ciekaw, także dajcie znać w komentarzach. Tymczasem trzymajcie się, cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat.